Witam Was na moim kanale dzisiaj już drugi odcinek z serii poradników na temat po prostu tego, co da się na YouTube zrobić w telefonie i dzisiaj będzie poradnik, jak włączyć komentarze na swoim kanale na telefonie, bo na pewno wielu z Was się zastanawia, jak to zrobić. Więc tak, na początku trzeba wejść w przeglądarkę Google Chrome. Czekajcie chwilę, bo musi się załadować. Więc no, jak nam już się zładowało, to tutaj musimy wejść w te trzy kropeczki. O Jezus, tutaj trzy kropeczki. I wybieramy opcję wersja na komputer. I jak już mamy ją zaznaczoną, no to to dobrze. I teraz musimy tutaj wejść i wpisać m.youtube.com i wyszukujemy. I teraz nas przenosi do YouTube'a. Mamy już wersję na komputer, bo jeżeli jesteśmy na telefonie, to to i tak działa. Wszystko jest tutaj ok. Tutaj akurat nie mogę przybliżyć, ale... O Jezus. Ale tutaj, o, macie swój kanał, więc wchodzicie tutaj i klikacie Twój kanał. Jeszcze raz klikacie i wybieracie YouTube Studio. Tylko czekajcie, muszę... O, tutaj jest YouTube Studio. Więc klikamy i przenosi nas do YouTube Studio. Zaraz Wam pokażę, co teraz po kolei trzeba zrobić, aby włączyć komentarze na Waszym kanale. Więc teraz tak. Musimy sobie wejść w zakładkę, czekajcie chwilę, muszę ją znaleźć. Musimy wejść w zakładkę tą drugą pod ikonką Waszego kanału, czyli treści. Jeżeli macie angielską wersję, będzie to się nazywało Videos. I teraz tak. Aby się upewnić, że wszystko będzie działać, musicie sobie zaznaczyć wszystkie swoje filmy, bądź te po prostu, które chcecie, żeby na nich komentarze zostały włączone. Na tym moim poprzednim filmie są komentarze włączone, więc ja go wyłączę. I teraz mam tu trzy filmy, na których są wyłączone komentarze, a ja na przykład chciałabym, żeby były włączone, więc teraz tutaj mamy na górze edytuj i klikamy tutaj o komentarze.
I tutaj musimy kliknąć zezwalaj na wszystkie komentarze, bądź przesyłaj potencjalne nieodpowiednie komentarze do sprawdzenia, czyli chodzi o to, że na przykład po prostu ta opcja będzie blokowała spam na waszym kanale, więc ja polecam tą drugą albo pierwszą, ale na test wybiorę pierwszą, ponieważ robię to pierwszy raz. I teraz musimy tutaj na niebiesko kliknąć zaktualizuj filmy. Na pewno rozumiem konsekwencje tego działania, musimy tutaj po prostu potwierdzić i aktualizuj filmy. Aktualizacja może potrwać od kilkunastu sekund do nawet kilku minut, więc musimy chwilę poczekać. Zaczekajcie, ja zatrzymam i wracam, jak już się to zładuje. I teraz jak tu się na dole wyświetliła informacja zaktualizowano filmy, to musimy jeszcze raz kliknąć edytuj i tutaj kliknąć odbiorcy. I tutaj mamy bardzo ważne coś do zaznaczenia, ponieważ tutaj jest pytanie, czy nasz kanał jest przeznaczony dla dzieci bądź nie. Jeśli chcemy włączyć komentarze, musimy kliknąć tą drugą opcję, ponieważ jeśli klikniemy przeznaczony dla dzieci, to YouTube automatycznie wyłączy nam komentarze i po prostu nie będzie możliwości tego już zrobić, żeby to cofnąć. Także tutaj klikamy i kolejny raz klikamy aktualizuj filmy. Na pewno. I tutaj też musi się zaktualizować, może to potrwać nawet kilka minut, więc ja wracam za chwilę, jak to się zaktualizuje. No i tutaj znowu mamy informację, zaktualizowano 3 filmy i musimy zrobić jeszcze jedną rzecz, żeby na pewno się upewnić, czy na naszych filmach zostaną włączone komentarze. Więc żeby jeszcze się upewnić, czy wszystko będzie działać, musimy wybrać... Czekajcie, gdzie to jest? Słuchajcie, bo tutaj w tym pasku powinno być takie kółeczko ustawienia, a go nie ma. Kurde, nie wiem czemu. No dobra, więc wypróbujcie sobie to, co pokazałam na dzisiejszym filmie. Jeśli to nie wystarczy, no to zajrzyjcie na inne filmy po prostu, bo ja jakby chyba to jest tylko na komputerze. Ale dobra, jeśli to nie wystarczy, no to przepraszam. Chciałam wam tylko pomóc, więc jeśli wam się to przyda, no to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej poradników. No więc ja się z wami już żegnam, cześć.